Jest radość, bo to była obrona tytułu, szczerze mówiąc, tytuł się o, o wiele ciężej broni niż zdobywa po raz pierwszy. No i w sumie to też jestem troszkę zaskoczona, no bo tak jak wcześniej koledze mówiłam, przygotowania były trochę inne niż zwykle, ale może dzięki temu właśnie i podeszłam z luźną głową do tych zawodów, no i z większym wypoczynkiem.
Emocje ogromne. Mi przyszło się zmierzyć z przeciwnikiem, którym dwa miesiące temu miałem okazję... Sekundkę. Miałem okazję walczyć na innym turnieju w Pradze. Wtedy przegrałem. Dzisiaj mi się udało zrewanżować, więc taki drobny sukces, mały rewanż udało się tutaj na przeciwniku z Niemiec.
Cieszę się z tego startu, cieszę się, że jest już za nami. Czy, czy jestem zadowolona? Tak, ale wiem, że mogło być lepiej i wydaje mi się, że następnym razem będzie. Mam taką nadzieję.
Docierają do nas takie ciepłe słowa dotyczące organizacji, nawet takie stwierdzenia, że to są najlepsze Mistrzostwa Europy, na których zawodnicy byli, dlatego no, cieszymy się bardzo. Nie ukrywam, że jeżeli chodzi o sam turniej, o, o sobotę, wszystko przebiegło tak, jak sobie wymarzyliśmy. Także za tym oczywiście stoi cały komitet organizacyjny, około setka ludzi, za którym, którzy, którzy tutaj pracowali na ten sukces, ale jeżeli o mnie chodzi, jestem bardzo zadowolony i bardzo, bardzo dziękuję tutaj całemu komitetowi organizacyjnemu.
Organizacja, powiem, że bardzo fajnie, w ogóle obiekt piękny, nigdy w Tarnowie no kilka razy byłam, ale nigdy na tym obiekcie, więc e, bardzo dobre wrażenie wywarło. No i oni, organizatorzy, no pierwszy raz zrobili tak wielki turniej, no i zwłaszcza, że organizatorzy są dosyć młodzi e, i bardzo fajnie im wyszło.
Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba w pierwszy raz na tak dużej arenie walczę, więc to naprawdę na, na mnie robiło spore wrażenie. Na, jakby obszar, ilość, ilość trybun, jak zostało to wszystko zorganizowane, billboardy, cała oprawa naprawdę wygląda to świetnie i rewelacyjnie. Chyba pierwszy raz naprawdę mogę też śmiało powiedzieć, że z taką oprawą się spotkałem na turnieju, w którym ja sam walczyłem.
Mam bardzo podobne zdanie. Uważam, że świetna jest organizacja, e, cała oprawa jest genialna, wszystko jest przejrzyste. Nie, nie ma co dodać. Naprawdę jest to super zorganizowany turniej, jeden z lepszych.
Dzisiejsi zawodnicy naprawdę zaprezentowali dobre karate, walki naprawdę zacięte, wyrównane. Zresztą widać było to podczas, podczas wielu walk finałowych, gdzie było naprawdę dużo dogrywek i sędziowie naprawdę mieli ciężką pracę, żeby wyłonić najlepszych.
Poziom europejski, no tylko oczywiście no zabrakło tutaj zawodników z Ukrainy, którzy są bardzo dobrzy.
No niestety wszyscy nad tym ubolewamy. No ale no poziom był bardzo dobry, jak widziałam walki tak samo koleżanek, to ciężkie batalie. Nawet finały widać było po dogrywkach.
Jeżeli chodzi o karate, najlepszy dzień w moim życiu. Cieszę się, że takie wydarzenie Mistrzostwa Europy mogły się odbyć właśnie u nas w Tarnowie. Jesteśmy organizatorami i co najważniejsze, ludzie wyjeżdżają od nas zadowoleni.